Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Słuchajcie, nowy tydzień w GTA Online. Jak co czwartek Rockstar robi nam właśnie nowego rodzaju zniżki, premie. Zawsze zmienia się to w czwartek o godzinie 11 około. No ale już mamy informację, co rzeczywiście będzie wcześniej. Sam sobie tydzień będzie rzeczywiście skupiony wokół, można by powiedzieć, że raczej chyba Geralta, ponieważ do niego jest najwięcej, powiedzmy, że premii, takich, na których rzeczywiście coś można dużo zarobić. Ale zanim oczywiście do tego tutaj przejdziemy, to pierwszą oczywiście zniżki. Także pierwszą zniżką na pojazdy mamy Firebolt ASP. I Firebolt ASP jest to sobie pojazd, którego można w ogóle też jako bonusa odebrać. Nie pamiętam już, za który konkretnie to było, ale to chyba, pewności nie mam, ale chyba dało się go mieć też za friko jako bonusowy pojazd w szwalni Lestera. To jest do zakupu w SSS i on jest na zniżce 30%. No dobrze, następny pojazd to jest Vapid GB200. On też jest na zniżce 30% i on jest do zakupu w Legendary Motorsports. Następny pojazd to jest Overall Suzume. Jest on do zakupu w Legendary Motorsports. To jest jeden w ogóle z nowszych pojazdów, bo jest właśnie z DLC właśnie Money Fronts, więc dosłownie ostatnie DLC nasze to było, więc jeden z nowszych pojazdów. Overall Suzume akurat jest na zniżce 20%. Następny właśnie pojazd to jest Hot Ring Hellfire. Jest on do zakupu w sklepie SSS. On też jest jeden z nowszych, bo on jest DLC Mercenaries. No i dobrze, następny pojazd to jest Journey 2, który został dodany w DLC Drug Wars i on jest do zakupu w SSS, ale też dodatkowo może być odblokowany jako nagroda za ukończenie czwartego tieru w Los Santos Drug Wars. No i dobra, następny w takim razie pojazd to jest Declasse Dauger, który jest do zakupu w sklepie SSS. No, jeden z lepszych terenowych pojazdów swoją drogą. Kolejny pojazd to jest tak zwany Type. Singlu to był pojazd, który był za 10 milionów w online. On nie jest pojazdem ani rzadkim, ani jakoś bardzo specjalnym. W GTA Online on jest po prostu do zakupu na sklepie Legendary Motorsports. I on też samo jest na zniżce 30%. Następny pojazd jest to sobie Entity XR. Jest on do zakupu sobie w Legendary Motorsports. Kolejny pojazd, czyli Emperor ETR1.
który jest do zakupu w Legendary Motorsports. Tak samo zniżka 30%. Następny to jest Titan 250D. On ma zniżkę 25% i on jest do zakupu w Warstocku. No i zakończymy sobie tym wszystkim pojazdem, który się nazywa Benefactor Turnet Limo, który jest do zakupu w Legendary Motorsports. I to jest tyle. Nie ma akurat zniżki na żadną nieruchomość czy coś. Niestety, bardzo bym powiedział. Tak niestety jest. Jednakże mamy też do tego. Mamy jako priorytetowe akta to czarną skrzynkę. No i w sumie możemy przejść tak naprawdę do premii, czyli mamy cotygodniowe takie wyzwanie, czyli ukończyć 3 zadania z serii Geralt's Let's Play. To jest właśnie co mamy. Jeżeli chodzi o złomowisko, to mamy Vapid Cinque, to jest Tony McTony, Dominator GT to jest statek towarowy, a Paragon R to jest Gangbanger, czyli komisariat policji. Cały czas jeszcze obowiązują oczywiście nas rzeczy związane z Oktoberfestem, czyli tam oznaczenia właśnie choćby no właśnie na Titana 250D, czy różnego rodzaju ciuchy też są. No i jeżeli też chodzi o kolejne nagrody, no to Geralt ma dla nas coś takiego, że jeżeli zbierzemy paczkę G oraz ukończymy wszystkie misje Geralta, otrzymamy 500 tysięcy, które zostanie dostarczone do 72 godzin. No i mamy jeszcze oczywiście premię razy 2 na pozostałego rodzaju no inne rzeczy. Mamy Community Combat Series, czyli akcję społeczności, mamy Special Vehicle Races, czyli specjalne wyścigi samochodów, czyli takimi jak choćby jak Ruiner 2000, baczkę Geralta, misję od Geralta oraz, co wydaje mi się, że najciekawsze, to jest powrót trybu Assault on AT-AT 16. Z tym trybem przy okazji związane są różnego rodzaju osiągnięcia w grze, więc jeżeli ktoś chce zrobić takie osiągnięcia w grze, za które oczywiście nic nie ma poza tym, że co najwyżej może do pomocy, żeby no, ukończyć menu kariery, o, to co najwyżej te osiągnięcia mogą w tym pomóc. To tylko to co najwyżej. Tak to ten tydzień nie oferuje niczego innego. No jeszcze otrzymujemy sobie oznaczenie na overall Suzumę do założenia i to tyle. Słaby szczerze jest tydzień, jak mam wam powiedzieć tak szczerze. Naprawdę słabiutki tydzień. Także to byłoby w takim razie na tyle i do następnego. Cześć.